Jeżeli zostawisz subika z łapką w górę w ciągu 10 sekund, to odblokujesz darmowego skina i fałdolce w Fortnite. Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie pokażę Ci nadchodzącego darmowego skina Fortnite oraz darmowe fałdolce, które będziesz mógł wkrótce odblokować. Przy okazji podsumujemy sobie najciekawsze nowości ze świata Fortnite z ostatnich dni. Standardowo na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich subskrybentów, bardzo wam dziękuję, a jeżeli ty byś chciał się tutaj znaleźć w następnym filmie, wystarczy, że zostawisz subika oraz łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to prosiłbym cię o zasubskrybowanie go, ponieważ aż 70% osób, które oglądają moje materiały, mnie nie subskrybują, a bardzo chciałbym wbić 40 tysięcy subskrypcji do końca tego roku. Na końcu przypominam, że możecie mnie wspierać swoimi zakupami w Fortnite, wpisując mój kod twórcy SIGU-YouTube w sklepie. Z góry wam dziękuję, a teraz bez dłuższego przedłużania zapraszam do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od omówienia najciekawszych nowości ze świata Fortnite z ostatnich dni. Pierwszym newsem jest zbanowanie australijskiego youtubera Serpent AU w Fortnite za przyznanie się do używania makra. To była szalona jazda dla australijskiego youtubera Serpent AU. Twórca Fortnite był powszechnie uważany za najszybszego edytora w grze, dzięki czemu zyskał sobie miano nienaturalnej prędkości. To jednak okazało się problemem. Były to dosłownie nienaturalnie szybkie edycje. YouTuber został ujawniony za używanie makra w swoich filmach, umożliwiając mu przypisanie wielu naciśnięć klawiszy do jednego przycisku, co pozwoliło mu osiągnąć te prędkości. Omówiłem już tą historię, a także przeprosiny Serpenta, ale wydaje się, że wszystko się skończyło. Rankiem 17 czerwca, tego samego dnia, w którym wyszedł sezon trzeci, Serpent napisał na Twitterze 6 smutnych słów. Właśnie zostałem zbanowany w Fortnite. To nie jest zaskakujący zakaz, nie potrzeba było wytłumaczeń. Serpent przyznał się do używania makra, co jest sprzeczne z warunkami usług Fortnite. Epic zbanowało już graczy za teaming z dużo mniejszą ilością dowodów. Nie znamy czasu trwania tego bana, ale nie zdziwiłby nas fakt, gdyby był on permanentny. Jego kolega z Australii Quid otrzymał stały zakaz wraz z FaZe Jarvisem, który notorycznie używał aimbota do tworzenia filmów na YouTube. Z kolei Serpent wydaje się pracować nad rehabilitacją swojego wizerunku w społeczności Fortnite. Wydał szczere przeprosiny, a nawet wyśmiewał się z siebie, mówiąc, że jego kod wesprzyj twórcę zapewnia graczom szybszą edycję. To prawdopodobnie będzie ostatni rozwój tej historii. Serpent to młody dzieciak, który popełnił błąd i poleciał zbyt blisko słońca. Drugim newsem jest potajemne, masywne znerfienie aim assista w sezonie trzecim. Dzięki ogromnym zmianom na mapie, garstce nowych mitycznych łupów i rekinom latającym na graczy jak pociski, można śmiało powiedzieć, że sezon trzeci Fortnite rozpoczął się z hukiem. Coś, czego może nie widziałeś w wypełnionej akcji grze, było dość znaczne osłabienie aim assista. Popularny twórca Fortnite Mikey udostępnił szczegóły znerfienia aim assista na PC. Zmniejszono zarówno siłę strzału z biodra, jak i jego czułość o około 33%. Wiele graczy konsolowych twierdzi, że również odczuli efekty, ale ponieważ nie mogą sprawdzić plików gry w taki sam sposób jak na PC, trudniej jest to potwierdzić bez oficjalnego słowa od Epic. Tym razem profesjonaliści grający na kontrolerach zdecydowanie zauważyli znaczącą różnicę. Finał jest taki, że chociaż bliski zasięg śledzenia SMG nadal wydaje się stosunkowo silny, strzały z karabinów stanowią jednak problem. Po wielu godzinach od premiery sezonu trzeciego, wielki finalista kwalifikacji FNCS, Colazo, dał ciekawą ocenę. Może to być trochę za wcześnie, aby to powiedzieć, ale naprawdę uważam, że kontroler jest po raz pierwszy w niekorzystnej sytuacji. Czy tak jest? Musimy poczekać i zobaczyć. Osoby preferujące kontroler z pewnością będą musiały się dostosować, a może nawet odpowiednio zmienić swój styl gry. Jedno jest jednak pewne, że ci na samym szczycie nie będą zbytnio zaniepokojeni tym osłabieniem i zamiast tego zobaczą go jako okazję do udowodnienia swoich umiejętności. Trzecim newsem jest informacja, jak odblokować skórkę Aquamana dostępną za darmo dla posiadaczy karnetu bojowego. Fortnite nie jest obcy powiązanym filmom i wygląda na to, że motyw wodny sezonu trzeciego ma go dużo. W obecnym sezonie gracze Fortnite będą mogli wcielić się w postać Aquamana Jasona Momoa. Wszystko, co muszą zrobić w tym celu, to wykonać kilka wyzwań w grze, aby odblokować skórkę. Fani klasycznych DC Comics i animowanych mediów będą już wiedzieć o Aquamanie. Patrząc na występ Momoa, Aquaman był często żartem, zwykle koncentrując się na idei, że jego supermoce były często nieskuteczne, szczególnie w porównaniu z kluczowymi członkami Ligi Sprawiedliwości, takimi jak Superman, Batman i Wonder Woman. W porównaniu z nimi zdolność Aquamana do szybkiego rozmawiania z rybami i pływania wydaje się być bezcelowa w porównaniu z lotem Supermana, siłą i szerokim zakresem mocy. Jednak ostatnie portrety Aquamana w Fortnite ożywiły go, a jego postać jest prawdopodobnie bardziej interesująca i wciągająca niż postać naszego obecnego Supermana. We wszechświecie DC Aquaman jest znany ze swojej super siły, grubej skóry, jednorazowej próby globalnego podboju i umiejętności komunikowania się ze stworzeniami morskimi. Chociaż gracze Fortnite nie będą mieli żadnych z tych mocy, bieganie wokoło wyglądając na jednego z najfajniejszych superbohaterów będzie wystarczająco zabawne. By stać się superbohaterem o tematyce wodnej w Fortnite wystarczy wykonać 5 wyzwań. Jednym z dostępnych aktualnie zadań jest wyzwanie, aby wskoczyć do wiru. Wiry znajdujące się w Fortilii, małym archipelagu w lewym dolnym rogu mapy, są nowym dodatkiem do gry. Po wejściu wiry wystrzeliwują graczy w niebo i pozwalają im spadać z lotnią prawie jak jumpa do tematyce wodnej. Po zanurzeniu się w nim Fortnite informuje cię, że ukończyłeś wyzwanie i to na razie wszystko. Na resztę wyzwań musimy poczekać, by odblokować skórkę bohatera. I to by było na tyle z newsów, a teraz przejdziemy do głównego tematu, czyli darmowego pakietu dla posiadaczy ratowania świata, w którym znajdziemy darmowego skina, 1000 fałdolców oraz inne dodatki do gry. Jak mogliście już wiedzieć, posiadacze ratowania świata kiedyś dostawali jakieś nagrody za zakup podstawki gry. Była to m.in. masa kilofów, specjalne lotnie oraz nawet darmowe skiny. Tym razem jednak odkryto, że również będziemy w stanie dostać nagrodę za grę w trybie ratowania świata w Battle Royale, a będzie to cały pakiet nagród. Według leakerów wyciekły darmowe nagrody dla posiadaczy ratowania świata. Skina będziemy mogli odblokować w Battle Royale, wykonując specjalne misje w trybie ratowania świata. Nie wiadomo, czy misja, którą będziemy musieli wykonać, aby odblokować nagrody, będzie dostępna za darmo, ale myślę, że skoro Epic już dawało nagrody za grę w ratowanie, to będzie tak i też tym razem. Leakerzy na ten moment nie podają daty, kiedy wszystko wyjdzie oraz jaką misję będziemy musieli wykonać. Udało się jednak dostać podgląd nagród, jakie otrzymamy za wykonanie wyzwań. Będzie to 1000 fałdolców, 500 talonów rentgenowskich, jedna ulepsz lama, jedna legendarna lama ze skrytki trolla, schemat Papa Bear oraz skórka z plecakiem. Jak już wspomniałem, najprawdopodobniej będzie to coś w stylu podziękowania za wspieranie twórców zakupem gry i granie w sam tryb. Skin moim zdaniem wygląda bardzo fajnie i jest on przeróbką przywódczyni przytulamek. I to by było na tyle z tego materiału. Przypominam o subiku oraz łapce w górę, jeśli film Ci się spodobał, ponieważ lecimy po 40 tysięcy, a ja się żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!